Warto było. A teraz bym coś zjadł. W tym roku zrobiłem sobie takie postanowienie noworoczne, że będę jadł codziennie śniadania. I właśnie jestem tutaj, jest piękny poranek, wschód słońca i będę dzisiaj robił jajecznicę. Jak wiadomo, jajecznicę można robić na miliony sposobów i każdy będzie dobry. Każdy ma swój indywidualny sposób robienia jajecznicy. Ja chciałbym Wam pokazać dzisiaj swój własny. Tak więc sprzęt już mam, wszystko porozstawiane, jest boczek, jest szczypiorek, tak więc zaczynajmy. Do jajecznicy można dać wszystko, od pomidorów, szczypiorek, boczek, szynkę, co kto lubi. Ja uwielbiam boczek, ale jest jedna zasadnicza różnica. Każdy daje surowy boczek wędzony. Ja uwielbiam dawać boczek gotowany, ponieważ nie za bardzo się wysmaża, nie ma takich ala skwarek, jest fajne, dobre mięsko, więc pokroimy boczek na drobną kostkę. Warunki spartańskie, ale o to właśnie chodziło, żeby nie było łatwo. Poczekamy, aż boczuś nam się ładnie wytopi. Już zaczyna coś tam już zwiększymy troszeczkę ogień. Poczekamy, aż boczek nam się wytopi i w zasadzie do jajecznicy nie trzeba by już dodawać masła, ale ja bardzo lubię taki lekko maślany smak, jeżeli chodzi o jajecznicę, więc poczekam, aż się wytopi, dodam odrobinę masła, jajeczka i szczypioreczek i lecimy.
Widzicie, z boczku zrobiło nam się sporo tłuszczu, ale no ja uwielbiam maślany smak jajecznicy, tak więc muszę chociaż odrobinkę tego masła dać, żeby było. Taką nawet troszkę większą odrobinkę, ale jesteśmy w górach, więc można. Będzie to mega, mega energetyczny, mega energetyczne po prostu takie śniadanko na wyjście. Dobra, bierzemy jajeczka. I teraz ważnym elementem jest to, aby ściąć białko. Ja osobiście nie lubię lejącego się białka, więc wolę je bardziej ścięte, a żółteczko troszeczkę zostawimy na dłużej i później pięknie to rozsypiemy. Dodamy jeszcze na koniec szczypiorku, to doda charakteru naszej jajecznicy, tak więc myślę, że będzie gitara. Na sam koniec dodajemy szczypiorek. Ważne jest to, żeby dodać go na koniec. Wtedy będzie taki chrupiący, powiedziałbym, nie będzie taki wiotki i zwiędły po prostu, więc ja już dosypuję. Ja lubię dużo szczypiorku, wtedy ma to coś. Oczywiście jajecznicę doprawiamy do smaku, wedle uznania. Ja lubię trochę soli, lubię trochę pieprzu i jajecznica gotowa. Jajecznicę mamy już gotową. Idealne danie na taką wyprawę i przy takiej pogodzie. Mega rozgrzewające, fajne. Jak widzicie, wygląda pięknie. Ja już się nie mogę doczekać, żeby ją zjeść. A Was serdecznie zapraszam na kolejne wyprawy i zapraszam Was na kanał projektu Ziemia Kłodzka, bo już niebawem będzie dużo więcej tego, jeżeli Wam się oczywiście podobało. Dajcie łapkę w górę, zapraszam Was na nienażartego Janusza, nienażartego Maćka, projekt Ziemia Kłodzka. Widzimy się już niedługo.